Polska wieś jest dziś piękna i nowoczesna. To także ogromny rynek pracy, na którym potrzeba młodych, zdolnych ludzi z pasją. I takich właśnie kształci pięćdziesiąt dziewięć szkół prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Najnowocześniejsze pracownie, nauczyciele praktycy i szczęśliwi uczniowie. Wymarzona szkoła, szkoła z zawodem. Wybór jest prosty. Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego to Twoja przyszłość.
O, no i wciskamy. No trochę siły trzeba użyć, fakt. No widzisz, jak pięknie. Normalnie zrobiłaś to zręcznym ruchem przedramienia.
I tak właśnie zręcznie, z pasją i zaangażowaniem zdobywają wiedzę uczniowie zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Karolewie. Tradycja i nowoczesność. Czy to w ogóle da się połączyć? Zdecydowanie się da.
Panie doktorze, a co się znajduje w tym wlewie? A kiedy trzeba wykonywać taki wlew?
Oj, ciekawość to pierwszy stopień do piekła, ale nie tutaj, bo ta ciekawość to także pierwszy krok do zdobycia wiedzy, która szybko zaprocentuje.
I co będziesz teraz robiła?
Pięć razy po jednej sekundzie zamoczę w utrwalaczu.
Tak, dobrze.
A propos pytań, warto zadać sobie kilka przed wyborem szkoły. Czy chcesz uczyć się przez działanie? Czy chcesz realizować swoje pasje? Czy chcesz poznać nowoczesne technologie? Na te pytania Wiktoria odpowiedziała twierdząco i tak właśnie zaczęła przygodę w szkole resortowej w Karolewie.
Jeszcze jedna osoba niech spróbuje.
Moim ulubionym zajęciem, ulubioną lekcją są y, zabiegi weterynaryjne. Wtedy <laughs> najwięcej się dzieje.
Dotknąć, podpatrzeć, spróbować samemu. Czy nie tak właśnie najlepiej nauczyć się wymarzonego zawodu?
No, prawdziwy z powołania lekarz, technik weterynarii musi mieć te coś, czyli te coś więcej niż szkoła.
Ot i cała tajemnica, a potem już tylko praktyka, praktyka i jeszcze raz nauka.
I pięknie, aplikacja udała się.
Bo trening czyni mistrza. Trening, ale i dobry trener.
Nasi nauczyciele na pewno lubią to, co robią.
Jednym z takich atutów kształcenia w zawodach w naszej szkole jest to, że zajęcia praktyczne tak naprawdę odbywają się pod okiem profesjonalistów.
W szkole resortowej w Karolewie tych zawodów, w których kształcić się mogą uczniowie, jest wiele. To technik weterynarii, architektury krajobrazu, żywienia i usług gastronomicznych, mechanizacji rolnictwa i agrotroniki oraz technik rolnik. Placówka kształci też mechaników, operatorów pojazdów i maszyn rolniczych, a także kucharzy.